Nie wiem, jakaś jego reakcja, kiedy, nie wiem, czy zobaczył ten obraz. Jego wypowiedź była bardzo, um, um, no dobra, myślę, <laughs> ale, ale nie wiem, czy po prostu teraz by się pod tym podpisał, pod całością.
Ja myślę, że, że, że pan profesor Davis no, powinien się pod tym podpisać, gdyż to są fakty.
A ja uważam, że jakby nie ma się do czego jakby przyczepić, prawda, w tym filmie moim zdaniem, ale znając jego wypowiedzi w ciągu ostatnich miesięcy, no mam tu wątpliwość po prostu.
Prawda? Czy ja, wie pani co, powiem tak, że nie będę zdradzał kulis organizacji tej rozmowy, ale muszę powiedzieć, że profesor Davis podszedł do tego bardzo otwarcie. Rozmawialiśmy dłużej niż to jest w filmie. Pan profesor wyraził swoje stanowisko, opisując również rzeczywistość współczesną polską. Ja pozwoliłem sobie się z tym nie zgodzić. Natomiast w konstrukcji tego filmu nie było miejsca na tego typu rozważania. Dla mnie istotną rolą, którą wydawało się, że profesor Davis może na siebie w tym filmie przyjąć, to jest absolutnie zewnętrzna próba oceny trójki zaborowców. I to, to wydaje się zostało rzeczywiście w sposób chyba bardzo, bardzo wyważony, spokojny i taki nie budzący kompletnie emocji powiedziane. Ja się cieszę, że on mi to powiedział. Naprawdę, bo, bo zresztą powiem Państwu w ten sposób, że, że profesor Davis był dla mnie przez bardzo długi czas pewnego rodzaju autorytetem. I, i myślę sobie, i myślę sobie, że gdybym mógł go oglądać czy czytać przede wszystkim w takiej roli, w jakiej on czuje się najlepiej, czyli historyka, to to by było naprawdę maksymalne szczęście. Ja chciałbym, że tak powiem, jego wypowiedzi dotyczące opisu Polski współczesnej z pozycji człowieka zaangażowanego po jednej stronie sporu politycznego odłożyć gdzieś na bok, bo rzeczywiście one do niego nie to, on nie musi tego robić. Po prostu. Takie mam wrażenie i wydaje się, że gdybym miał możliwość skromnie panu profesorowi cokolwiek doradzić, to, to jednak mimo wszystko doradziłbym, żeby od tego typu sporów stał z boku, ponieważ naprawdę jest człowiekiem, który nie musi takich rzeczy robić.
Jeszcze jeśli można drugie pytanie. Widzieliśmy tę scenę na balkonie trzech ludzi. Tym trzecim był prezydent Gruzji, Saakaszwili. Czy jakby nie mógł pan z nim rozmawiać, czy była inna koncepcja? Wiem, że pan zdaje się nie może tam na Kaukaz pojechać.
Nie, na Kaukaz mogę, do Rosji nie mogę.
Aha.
Na Kaukaz mogę pojechać, do Rosji niestety nie mogę wjechać. Natomiast z, wydaje się, że Bo ja chciałem oczywiście rozmawiać z, z prezydentem Saakaszwili i nawet moje rozmowy na temat ustawienia tego wywiadu były bardzo zaawansowane, ale to był, to mniej więcej wtedy zostałem uderzony odłamkiem tak zwanej wielkiej polityki, bo to mniej więcej odmowa tego spotkania nastąpiła w momencie, kiedy prezydent Komorowski wypowiedział swoje piękne zdanie na temat, na temat prezydenta Saakaszwiliego i tego, że właściwie Gruzja nie ma już na co liczyć. I ja zostałem wtedy poinformowany przez administrację prezydenta Gruzji, że pan prezydent nie znajdzie czasu. Natomiast jeżeli ja chcę, to oni z przyjemnością pozwolą mi porozmawiać z sekretarzem bezpieczeństwa. To już była osoba, której ja nie chciałem w tym filmie, bo, bo jakby to byłby zupełnie obcy element z punktu widzenia konstrukcji tego i tego, co chciałem powiedzieć, więc nie zdecydowałem się na to. Natomiast tak jak mówię, no, no, no tu sytuacja, yy, rozumiem yy, prezydenta Gruzji w tej sytuacji i nie chciałbym tego tak jakby komentować, bo, no bo dla mnie to jest absolutnie zrozumiała reakcja, tak? Ten człowiek miał prawo do tego, żeby się, żeby się poczuć urażonym i, i ja to rozumiem.